Dzień dobry, widzowie, ja jestem DRX. Dzisiaj sobie zagrałem w Crow Castle. Bardzo was najmocniej przepraszam, że nie było odcinka, ale nie miałem wolnego czasu, żeby zrobić odcinka. No i teraz muszę was bardzo, nie muszę, tylko będę musiał bardzo wam podziękować za 297 subów. Ja już po prostu nie wiem, co powiedzieć, bo ja się już wstydzę, że mi tyle radości robicie. Ja będę wam jak najwięcej filmów robił, a wy możecie mi subiki, lajki dawać. No i to będzie wszystko dla mnie szczęśliwość. No i dzisiaj pójdziemy do odcinka. No i dobrze. Dzisiaj sobie zagram w Crow Castle, jak mówiłem na początku odcinka. To no może na starcie rozwalimy czerwonego smoka. No to będzie easy, nawet on będzie jeszcze, skoro on jest jeszcze lepszy, ale i tak jest easy dla mnie, bo on nawet szybciutko na mnie zleci i wiecie, no i będzie dobrze. Bo później pójdziemy pod wejwy tam. Odebrałem sobie jeszcze dzisiaj prezenciki. No i na razie jest dobrze, skoro... O! Ojojoj! Ale dobre. Na razie to sobie schowam. To jest item za 10% szans. Uuu. Za pierwszym razem na odcinku. Ja myślę, że to będzie szczęśliwy odcinek. O, to są za boksy. Otworzę, spróbuję jednego. Otworzę tam. Ne. Ej, widzowie, na każdym jednym odcinku będę otwierał jednego boksika. Dawajcie, robimy takie coś. Dobra, widzowie. Już mamy 8 tych gemów, bo dropnęliśmy sobie 6. No i tak można powiedzieć, że skoro jak moje na przykład niektóre poradniki, wszystko co sobie będę mówił, jak wam i dzięki mnie teraz jesteście lepsi, no to po prostu, no to fajnie, bo będę miał mocnych widzów. To jest w ogóle bardzo superanckie. A czekajcie, muszę sobie rundę tak skipnąć. Nie skipnąć, tylko po prostu zresetować, żeby bo tej rundy. I dołączajcie do takiej grupy o imieniu Łowca Smoków. Proszę, dołączcie do tej grupy, bo ta grupa jest super po prostu. Tam możecie jak najwięcej osób dołączyć. Tu są widzowie niektórzy, dużo widzów tu już trochę jest. 20 osób. A, nie mogę już więcej dodać widzów. No to będę musiał usunąć niektórych widzów, takich na przykład trochę słabych. I dam was, widzowie.
No i jak tam, widzowie, wam leci w życiu? No na pewno w dobrze, jak wy macie super. No jesteście super, po prostu nie wiem, co teraz powiedzieć na tych odcinkach, bo wy mi dajecie radość. No i teraz będę ja wam dawał radość. No i dziękuję, widzowie. Jak mówiłem, no niestety postaci jeszcze nie ulepszałem, ale spróbuję tego Enta poulepszać, tego typka jeszcze, Archera. Nie Archera, tylko tego, rycerza. No i widzowie, jutro też może być odcinek, to sobie zrobimy jakieś dwie rundki i mogę skończyć odcinek. No przepraszam, ale tak nie mam zbyt szybkiego czasu. To wiecie, widzowie, tak szybko to nagram, jak mogę. Sobie dwie rundy zrobimy na easy. Ja mam takie duże, takie balony, takie już duże, które są coraz mocniejsze. Mam tysięczną, nie, 1407 rundę mam. No to dobrze, nawet dużo można powiedzieć. Dobra, czekajcie. Niedługo się kończy ta pierwsza runda. Dobra, dobra. Jak najszybciej klikam w to. O nie, nie mam MP. No i wygraliśmy to. No. No, nie powiem, że nie na easy, ale tak dobrze nam nawet w miarę poszło. Idziemy jeszcze to. Okej. No, no patrzcie, jak tam dobrze idzie. Chcę, żebyście byli najlepsi w tą grę, żebyście byli w jak najlepszych topkach, top 1, ale wiem, to będzie bardzo trudne, bo to jest prawie już trochę nierealne, realne, ale prawie nierealne. No bo jak zobaczymy topki, to trochę jest trudno je zdobyć. No to wiecie, czekajcie, sobie tą rundę zrobię, tak. I wam pokażę. Wave'y. Dobra, dobra, top 1 w wave'ach. No to ja nie wierzę w to po prostu. Top 1 ma 23 miliony wave'ów. Jak? Nie wiem, jakim cudem, widzowie. Ile to jest granie. To jest od początku gry na pewno grania. Teraz ta topka. Druga topka. Zobaczymy sobie. Czekajcie, nie tutaj. O tutaj. No i w jeden dzień 121 tysięcy wave'ów. Dobra, to jest realne, może, no tak średnio realne, ale da się, to jest tak trochę bardziej realne niż te 23 miliony wave'ów. Teraz tutaj, kille na Helu. No top 1 130 tysięcy killów. A tutaj damage?
Co? Widzowie, ile? Damage, ile to jest? To jest 2 tryliony? To jest... Tak, to jest chyba... Nie, co? Tak, to jest 2 tryliony. To jest ponad 2 tryliony. Top 1 to ma ponad 2 tryliony. Jak? Dobra, nieważne, widzowie. Na razie, widzowie, ja muszę kończyć. Pa, pa, miłego dnia.